Dobrze wrócić. Prawda? Przed kamerę.
Ale będą wiercić, kochani, w tym tygodniu.
Nie.
Będą, będą.
Będziemy razem borować dziury.
Będą wiercić panowie, ponieważ remont w mieszkaniu, którym jest nade mną, czyli ostatnim, które się wykańcza, trwa, ale panowie są bardzo mili, poznałem ich.
O, poznałeś?
Tak, oczywiście byłem tam.
Bo ja chciałem, właśnie mówiłem Karolowi...
Ja tak wszedłem tak, dzień dobry.
Czy panowie muszą tak napierdalać?
Ja, ja chciałem do nich zajrzeć i powiedzieć, przepraszam bardzo, bo my jesteśmy na dole, jesteśmy super cicho, chcieliśmy zapytać, czy wam nie przeszkadzamy.
No panowie wiercą, no wiercą, wiercą, ale to...
A, to takie głupie żarty nas się trzymają.
Wiercą tak samo jak wiercą nas dzisiaj piłkarze z reprezentacji Malty.
Now, football.
Dziś wieczorem rozpoczyna się drugi z meczów w, w tym weekendzie, w którym Polska gra. W piątek grała Polska z Litwą i oczywiście wynik jest taki. No nie wiemy, jaki jest wynik, bo nagrywamy to w piątek w ciągu dnia, tak? Ale na pewno wygraliśmy.
Yy, bo ja zapytałem Karola przed wejściem na antenę, o jakim sporcie mówimy?
Antenowym, tak. Ja już teraz będę pił, by zapomnieć, uwaga.
Jaki to sport? Czyli rozumiem, że jeśli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o piłkę nożną. Czy uważacie, że piłka nożna jest elementem polskiej martyrologii? Ja uważam, że jest.
Tak, biało-czerwone sztandary.
Zawsze wiesz, jak się kończy ta historia, oglądasz ten film siódmy raz, ale liczysz na inne zakończenie i, i nieprzerwanie wierzysz, że to się uda.
No. Tak?
Ja uważam, że to jest element polskiej martyrologii.
Ale ja uważam, że Tadeusz Batyr o tym powinien napisać książkę.
Ja bardzo lubię Tadeusza Batyra.
To jest mój ulubiony pisarz.
I lubię jego źródła też, bo on się powołuje na różnych e, doktorów.
On?
Doktora Karola Nawrockiego.
Tak, to właściwie e, historyk, który zainspirował mnie do, do mojej pracy.
Ale on, czy on się odniósł, że to on?
Tak, oni to w ogóle, bo to było tak, że Onet miał to przygotowane jako news, prawda, bomba, spuszczamy bombę. Redakcja bodaj yy, Niezależnej albo w Polityce się o tym dowiedziała i postanowili rozbroić tego newsa i wypuścili go wcześniej jako ujawniamy, że tutaj pan Tadeusz Batyr i dodali szybko bardzo w tych, na Lubimy Czytać i wszędzie dopisali Karol Nawrocki.
Ujawniamy.
Potem cały czas był, był Tadeusz Batyr, więc go podopisywali szybko.
Mhm. Mhm. A gdzie można kupić książki Tadeusza Batyra?
Ej, ciekawe w ogóle, nie sprawdzam po ile na Allegro chodzi. Na pewno jest, na pewno ktoś wystawił. dwieście pięćdziesiąt złotych, kochani.
Jedna. No ale to, to czy to źle, że kandydat na prezydenta jest też również powieściopisarzem? Czy to jest faktografia, czy to, to jest na faktach?
To nie jest, to jest, to jest pierwsza biografia Nikodema Skotarczaka, ojca chrzestnego trójmiejskiej mafii, tylko że ze jego spowiedź z zagrobu.
A, biografia.
On nie żył od lat dziewięćdziesiątych, no a Tadeusz Batyr, wel Konrad, doktor Karol Nawrocki, go no tutaj prześwietlił z zagrobu, no.
To jak... No. Mhm. Pokaż ocenę, co ludzie piszą o tym, że super książka. Książka jest ciekawa i godna uwagi.
Ej, ale popatrz, to są w ogóle stare oceny. dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ciekawa książka, warto ją kupić, warto choćby dlatego, by spojrzeć na niektóre postacie.
No. Widzisz?
No proszę bardzo.
Ale same prawie pozytywne. Jest tylko sześć ocen, cztery, a poza tym same piątki. Widzisz, cała Polska wiesza psy na Tadeuszu Batyrze, nie, nieznanym w sumie, bo nie wiadomo, kto to jest.
No, troszkę znany.
Nie, no i nie wiem. Nie ma, masz zdjęcie Tadeusza Batyra?
Nie wiadomo. No nie, wszędzie zamazane, no to prawda.
A masz zdjęcie Jakuba Jarno?
Nawet mam zdjęcie z nim, bo Jakub Jarno to jest tak naprawdę Remigiusz Mróz!
Drodzy Państwo, ja ujawniam. Remigiusz Mróz to jest tak naprawdę Jakub Jarno.
A czy ty po, po jakby zgadzasz się z takimi zarzutami yy, o grafomanię u Remigiusza Mroza?
Się zgadzasz, że jego dusza jest krwawa?
Bo ja jedyną grafomanię, jaką, jaką słyszałem jako zarzut w stosunku do kogoś, to było zawsze w stosunku do wokalisty zespołu Koma.
No. Nie ma sąsiada tutaj, trawa skuta. Musisz pamiętać, że Remigiusz napisał ponad sześćdziesiąt książek. Jeżeli...
Jako on, a w sumie nie wiemy, jakie jeszcze są pseudonimy ile.
Nie wiemy. A Tadeusz Batyr?
<laughs> Może to też Remigiusz Mróz.
Nie. Ja myślę, że u Remigiusza to nie jest kwestia grafomanii, tylko bardziej bym powiedział kwestia, z mojej perspektywy oczywiście, kwestia bardzo wartkiego prowadzenia akcji w taki sposób, że się w niej czytelnik nierozumny, taki jak ja, gubi.
No. No wiem. Ale mówiłeś mi to już kiedyś.
No.
Mówiłeś mi jest, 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 pod Deus Ex Machina, zwrot.
Jeb.
Jest, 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 Deus Ex Machina, zwrot.
Tylko że, tylko, że jak to powiesz Remigiuszowi, to on ci powie, że ty nie czytasz dokładnie, bo tutaj był foreshadowing, tam było coś.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja zawsze, od, albo też od kiedy Remigiusza znam, będę go bronił w jednej podstawowej kwestii. Nikt Remigiusza Mroza nikomu czytać nie każe.
Ale tak samo ludzie kupują książki Dana Browna, kupują książki Paulo Coelho.
Tyle. No.
Nikt im nie zabrania kupować tych książek, a jednocześnie jest też wokół tych postaci jakaś taka aura, może nie grafomanii, ale takiej filo- zbyt, zbytniej, zbytniej filozofii dopisanej do rzeczy błahych.
Można kryty... No. No. A czytałem Alchemika.
No tutaj też jest nawet stare, walka między dobrem a złem jeszcze nigdy nie była tak osobista.
Ale, ale ludzie to lubią.
To też nie jest aż tak głębokie, żeby dawać na taki duży cytat.
To jest o Remigiuszu. Ale to wiesz, że to wydawca robi, nie Remigiusz.
Ja się trzymam tego, że z tyłu książki jest przynajmniej opisane najlepsza biografia Remigiusza Mroza, jaka powstała w trzech, w trzech słowach.
Że... <laughs> Prawda.
Czarujący uwodziciel, bezwzględny manipulator i profesjonalny oszust.
O, panie redaktorze.
Czekaj, bo Radek... O czym jest ten odcinek?
Thank you!
Jeszcze nie powiedziałem o czym.
Okej, a ty powiesz, o czym będzie. Ej, ale poczekaj, a z- dawno tego nie robiliśmy. Nagrywamy to w piątek, jest pokaż wszystkim TikWatch. Na tym ludzie uwierzą, że to jest prawdziwa godzina, no bo ten zegarek nic innego nie potrafi.
To dwadzieścia osiem. Ale nie wiedzą, jaka data.
Więc jest dziewiąta dwadzieścia osiem w piątek. Zabawmy się w fuksiarz kropka p l.
Zero ryzyka dla nowych graczy.
Obstawmy wyniki meczów. Proszę bardzo, mamy Polska, Litwa dzisiaj. Co to znaczy? <laughs> Ja się nie znam.
Jest tak, jeden to jest jeden osiemnaście, x to jest sześć osiemdziesiąt.
No i co to znaczy? Ile wygram?
Że jeden do osiemnastu, że Polska wygra, szesnaście do jednego, że Litwa wygra.
osiemnaście, że Polska wygra. Wow! szesnaście do jednego?
Dobra, a pokaż Maltę. No, jeden do czternastu, że Polska wygra. jeden czternaście, a piętnaście, no czyli to samo.
jeden czternaście ma. To, że kto wygra, to jest jedno, ale dawaj dokładny wynik. Dawaj, Polska, Litwa, proszę bardzo.
jeden zero?
jeden jeden.
Jak jeden jeden, jak mieliśmy wygrać?
Ja obstawiam jeden jeden.
<laughs>
No, mieliśmy wygrać. Ja obstawiam jeden jeden Polska, Litwa.
A będzie grał Szczęsny?
Ile powiedziałeś na mecz z Litwą? Ile obstawiasz?
jeden zero.
jeden zero dla?
jeden zero dla Polski.
Ja mówię jeden jeden, a z Maltą?
A, w Ma- a, z, Ma- a z Maltą jeden jeden.
A ja z Maltą myślę trzy zero dla Polski. A miałeś ziomków y, tam w liceum, w gimnazjum, że chodzi w S T S obstawiać?
jeden, nie wiedziałem. Ja też obstawiałem to dwa razy.
Idziesz do piekła.
W S T S-ie normalnie?
Dwa złote.
Że przyszedłeś i tu miałeś kupon i poproszę dwa zero na puszczę.
No. No. I totalnie na chybił trafił. Jakiś mecz, ktoś mi mówi tak, no, ale cię, nie pamiętam.
No. I co?
Chyba raz wygrałem. Dwa, z dwóch złotych chyba cztery złote.
I nie złapałeś, nie złapałeś bakcyla?
Bakcyla nie. Nie będziemy pieniędzy, żeby potem...
Okej.
A pewnie potem to, co wygrałem, znowu przegrałem, już potem już nie grałem.
Ja stąd grałem w Poksa, stary. Dwa razy wygrałem.
A potem wszystko przegrałeś?
Dwa razy normalnie miałem wszystkie żetony, były na stole.
No. I co, wygrałeś blefując, czy wygrałeś mając?
I ja tak. Było. Blefując. <laughs> <laughs> Dwa razy co wygrałem, to miałem stary pary tylko.
<laughs> Ale wszyscy się poskładali, czy wygrałeś już w...
Wydygani byli, stary, widzieli w moich oczach, że to jest jak ten, jak e, Le Chiffre.
Jest pojebane.
<laughs> Czerwona kropla, a ja tak, a ja tak, stary.
<laughs>
Nie wiadomo, co ten chłop ma. On może mieć streeta, stary, on może mieć fulla, a miał parę dam.
Wszystko może.
Ach.
Powiedziałeś czerwona kropla, tak? Co jeszcze może być czerwonego?
Pół flagi Polski, oczywiście.
Księżyc.
No dobra.
Taki czerwony księżyc był w ubiegłym tygodniu.
Księżyc.
U mnie się to odbyło w następujący sposób. Igor patrzy przez e, balkon i mówi, wow, księżyc jest czerwony. Jak to się dzieje, że księżyc jest czerwony?
O proszę.
I ja wtedy musiałem, ja mówię, nie wiem, użyć czata G P T, pytać, coś, jak to jest, że księżyc jest czerwony?
Użyć, użyć ChatGPT. <laughs>
I powiedzieli, że księżyc się robi czerwony w trakcie zaćmienia. I się okazało, że było zaćmienie.
O!
I on był bardzo nisko nad horyzontem i był czerwony taki, no.
Okej.
No tak było.
Czy państwo chcą usłyszeć coś strasznego?
Jestem gotów.
Dowiedziałem się, że w branży fast fashion...
Mhm. Czy to będzie jakieś wiedza tajemna teraz? A.
Nie, nie, po prostu mnie to tak zastanowiło, nie? Że tak, że tak dzisiaj działa świat i, i żeby to może było wyciągnięte na powierzchnię, bo że w tych markach, które oferują ciuchy w dobrych cenach, w niskich cenach, te takie te sieciówki, te, te, ponoć, proszę o maile, u ludzi, którzy tam pracują, siedemdziesiąt procent rzeczy jest zwracanych, prawda?
No nie, dobra, dobra. No. O kurde, UJAWNIAMY. Mhm. Mhm.
No bo kupię sobie, sprawdzę, czy leży.
Dużo rzeczy jest zwracane. Tak, sprawdzone, tak.
Jak nie leży, to odeślę.
Mhm. Mhm.
Im by się bardziej opłacało, żeby ludzie tego nie odsyłali i sobie zostawiali, tylko wtedy by się biznes załamał, bo sobie myśleli, no to zawsze wszystko mogę kupić i powiedzieć, że nie pasuje i zostawić.
Mhm.
Ja myślałem, że tak, ja sobie to przymierzę, tak jak w sklepie, zapakuję, odeślę.
Mhm. Mhm. Oni to zapakują i wystawią znowu.
Tak.
A to się tak nie dzieje.
Oni do, to idzie do mielenia.
Mhm.
<laughs>
No. No. W tych tanich ciuchach tak jest, no.
I że ich to kosztuje faktycznie koszulkę jakaś dwa złote i że mi się to opłaca zmielić.
Tak. Tak. No tak. Też o tym słyszałem. No i właśnie, no właśnie na tym polega też ten, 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 ten cały proceder.
Fuck! Stary, ile tego się mieli?
Dlaczego to jest, jest nieekologiczną postawą.
Weź tak, popatrz sobie na sprzedaż jednego takiego sklepu, ile on sprzedaje ciuchów rocznie.
No. No.
Wylicz sobie, że siedemdziesiąt procent tego jest mielone.
I palone później. No to się oczywiście nie dzieje w Europie, he, he, he. To się oczywiście dzieje gdzieś tam na wybrzeżach Afryki czy w Indiach, gdzie są po prostu palarnie śmieci, bo to przyjeżdża tam i oni to normalnie na żywca fajczą.
Crazy, nie? Czy, czy, czy chyba, że znałeś to?
No, crazy. No znałem, znałem. Można kupować rzeczy moim zdaniem fast fashion, jeżeli się na przykład chce właśnie mieć dobrą cenę, tani, tani t-shirt, nie? Tylko faktycznie zużywać te ubrania, nie?
Mhm.
Że jak już kupujesz ubranie, to po prostu je zużyj.
Mhm. Dlatego lepiej kupować w second handach. Nie, nie.
A to już w ogóle, no to tak, no to...
Przynajmniej się nie marnuje. Ten, ten, ten mój prezent dla ciebie on jest z second handu.
Wiem, to narzuta na wersalkę, mam ją.
Tak, ale nie był tani. Ale w second handach są rzeczy stare za kilka koła.
No. A ja, ja wiem, co w tym roku chcę na prezent. Mogę już teraz powiedzieć?
No nie robię tak chyba, że pytam, co chcesz.
No ja wiem, ale ja ci chciałem powiedzieć.
<laughs> No dobra, no spróbuj, no. Może ci kupię.
Po prostu ja sobie sam tego nie kupię, a uważam, że to jest coś, co jak, jako prezent to bym chciał otrzymać i myślę, że jesteś dobrym e, nadawcą tego prezentu.
Voucher na fuksiarz kropka p l.
Nie. Najmniejszy coś z Loro Piana. No to teraz nie szukaj.
Czapka, czapka Rafała Brzoski, tak?
Ja to po prostu tylko mówię. Ja to tylko nie, bo jest paskudna i ma napis Loro Piana. Nie, ale ja nie chcę czapki.
A, tysiąc siedemset.
Ale strasznie dużo. Dobra, nie. To ja tylko powiedziałem. Nie, może nie idźmy w to faktycznie. To jest za dużo. To jest jakieś p***ne pieniądze.
Po co ci? Po co? No i po co ci to?
Bo myślałem, że są jakieś skarpetki za sto złotych czy coś.
I dobra, ale dobra. I mieliśmy maile chyba w tej sprawie też kiedyś, że te ciuchy z tych sklepów premium wcale nie różnią się jakościowo od tych ciuchów nie premium.
O, o. Mamy nawet dzisiaj. No nie, ale Loro Pia... Nie, ale Loro Piana się różni.
Poczekaj, poczekaj.
Skąd wiesz?
Bo kurwa Loro Piana jest super. Róż.
sto procent poliamid, stary.
Ja pi...
Skąd wiesz, że to nie kosztuje dwa złote do produkcji, tylko dają logo i sprzedają za tysiąc siedemset złotych? Skąd wiesz? Stary, nawet szwy nie są w pełni z bawełny.
Naprawdę?
<laughs> Lining jest, stary.
Dobra.
Sześć. Czyli nawet to, to w czym się głowa poci, nie jest z bawełny.
Dobra, dobra. Zostawmy to. To był głupi pomysł. Ale w tym temacie pozwolę sobie przywołać mail, który otrzymaliśmy od, od Martyny oraz Ali, które to wybrały się do Amsterdamu. I to była moja inspiracja, żeby o tej Loro Piana powiedzieć jako o prezencie. Bo one pojawiły się pod butikiem Loro Piana.
Kolejny.
Popatrz, jakie są za, zaaferowane, stary. Widziałeś kiedyś tak zaaferowane dwie dziewczyny?
No widzisz, bo... No bo zostały przez ciebie wkręcone, że to jest jakaś hiper supermarka. I Rafała Brzoskę, by the way.
Wiemy.
Jest dwóch tutaj ambasadorów marki Loro Piana w Polsce chyba.
Ja sobie coś kiedyś kupię w Loro Piana. Stary, kupię sobie po prostu spodnie za tysiąc siedemset euro.
Pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże.
Zakończmy nawiązaniem do bieżącej sytuacji e, politycznej. Cały domek z kart, drodzy Państwo, runął, jeżeli chodzi o polską układankę w wyborach prezydenckich, a to dlatego, że główny pretendent do objęcia urzędu wycofał się z wyścigu, pan Stanisław Żółtek.
Nie.
Tak.
Tak pan mówi?
Jak informuje Gazeta kropka p l, Stanisław Żółtek wycofuje się z wyborów prezydenckich. Rezygnację tłumaczy między innymi sprawami rodzinnymi, czyli może nikt nie obstawił szluga. Czyli jest taki wniosek formalny o poratowanie szlugiem.
Nie no, nałożyło się na to kilka powodów. Gdy zarejestrował się Grzegorz Braun i Krzysztof Stanowski, uznałem, że mój elektorat całkowicie się rozdrabnia. Wynik byłby marny. Zapewnia, że nie odchodzi z polityki i marzy mu się sojusz z partią Korwin i koroną Grzegorza Brauna w kolejnych wyborach parlamentarnych. Póki co wspiera właśnie Grzegorza Brauna.
A.
Kłaniam.
Dzisiaj życzę jak najlepiej Grzegorzowi Braunowi, go wspieram, choć ma dużą konkurencję, czyli o, na prawicy jest tam, kotłuje się, kotłuje się.
Ma? Ma, bo, bo kandydatów na prezydenta tego kraju obrodziło po prostu...
Ale jak na razie ci, co zebrali podpisy, no to jest Trzaskowski, Nawrocki, Mentzen, e, Braun. Kandydaci lewicowi, z tego co kojarzę, chyba jeszcze nie, chyba jeszcze nie wpięli się do wyścigu i Stanowski się chyba jeszcze nie wpiął. No, Stanowski też od dwóch tygodni cały czas narzeka na ten system, że trzeba te sto tysięcy e, uzbierać.
Nie było.
Nieprzychylni mu ludzie na portalu X, dawniej Twitter, piszą, że e, być może wynika to z faktu, że sam ma problem z zebraniem tych stu tysięcy podpisów.
To nie ludzie, to wilki.
Nie no, ma, bo nie...
Nie wiadomo jak będzie, ale ma jeszcze czas. E, tak.
Ale czekasz na debatę?
No, no pewnie, że tak.
Jak? O, którą? Kogo z kim?
No ja liczę na to, że w tym roku będzie przed pierwszą turą porządnie zorganizowana debata dużych stacji, czyli ta puszczona sygnał na Polsat, T V P i nie będzie takiej one on one, w sensie pod, przed drugą turą, ale to przed drugą turą.
Ale że tylko one on one? Fajna by była one on one.
Jak one on one, jak masz tylu kandydatów? To kto z kim?
No faktycznie. O trzecie miejsce. Były te propozycje. W R M F-ie chyba. Czy stanąłby pan do debaty, jak, bo nie wiem, czy widziałeś, Karol Nawrocki był w rozmowie u Sro- Sroczyńskiego.
No. Widziałem, no. Został zapytany o to, czy podatek liniowy, czy progresywny.
Tak.
On powiedział, no każdy sobie może wybrać.
Panie redaktorze, no są różne podatki. Jest podatek liniowy, podatek, podatek progresywny, no i każdy sobie może wybrać.
Różne są podatki progresywne i każdy sobie może wybrać.
Tak, tak, tak to jest rozmowa z politykami.
Nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Ogólnie, znaczy ja nie powiem panu. Znaczy nie, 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 nie,
Na ile pan książek przeczytał w tym roku? <laughs> O Tadeusza Batyra wszystkie.
Nie skończyłem myśli. No i tam pan Sroczyński pytał pana Nawrockiego, czy stanąłby do debaty ze Sławomirem Mentzenem, no bo idą tak powiedzmy według niektórych sondaży web i ludzie chcieliby wiedzieć, kogo wybrać z tej, z tej dwójki.
Proszę. Tak. No, łeb w łeb, no. A Mentzen ma trend wzrostowy.
Tutaj się ludzie jeszcze decydują i czy on by stanął i chyba nie chciał za bardzo stawać.
Tak.
Co za przypadek?
Cały czas elektorat PiSu nie został zmobilizowany przez, przez na przykład Jarosława Kaczyńskiego, żeby...
Ja jeszcze czekam na wymianę kandydata.
Czyli co? Kidawa Błońska i...
Czy Tadeusz Batyr?
A może wymienić go po prostu na Tadeusza Batyra.
O, w takiej czapeczce i zblurowany.
Dobrze.
W każdym wywiadzie byłby zblurowany.
Ej stary, ale popatrz, robiliśmy skoczków norweskich, Polska dokumentalna. Tadeusz Batyr, to samo.
Też.
Polska dokumentalna wyprzedziła polski...
Od piętnastu lat.
Byliśmy tam i wtedy się z nas śmiali. A teraz co dalej się z nas śmieją?
Dziękujemy bardzo za obejrzenie wspólnie, bo też pewnie oglądaliśmy z wami ten odcinek.
Tak jest. Przypominam, że dzisiaj jest mecz polskiej reprezentacji, także...
Więc co, życzymy powodzenia nasz, naszym, trzymamy kciuki za naszych i uda się, uda się.
Mm. Trzymajcie się, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby być stronniczy.
Lekko.